Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Budynek ten, będący w zasobach spółki T B S, został niedawno odnowiony, jego elewacja została całkowicie zmieniona. Ale swego czasu, spotykając się z panem komendantem, wspominając histo-, mówiąc o historii ziemi kępińskiej, o kępińskiej policji, doszliśmy do wspólnego wniosku, że przy, jak będzie sposobność, to żeby przypomnieć mieszkańcom miasta i gminy Kępno, że w tym czy w budynku w okresie przedwojennym przez blisko dwadzieścia lat mieściła się siedziba Kęp-, kępińskiej państwowej ówczesnej policji.
Komenda Powiatowa Policji Państwowej w Kępnie powstała na mocy rozkazu komendanta okręgowego Policji Państwowej w Poznaniu z dnia szesnastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku i w Kępnie mieściła się właśnie przy ulicy Ogrodowej siedem. W dzisiejszym budynku, który istnieje praktycznie niezmienny pod względem architektonicznym do dnia dzisiejszego. To była jedna z większych komend okręgu poznańskiego pod względem zarówno liczebności służących w niej policjantów, jak również pod względem zabezpieczonego obszaru, bowiem obejmowała miejsca dzisiejszych dwóch powiatów, a więc dzisiejszego powiatu ostrzeszowskiego i powiatu kępińskiego. Był to bardzo rozległy obszar ciągnący się z, od praktycznie granic dzisiejszego Ostrowa po Wyszanów i na zachodzie po Słupie pod Bralinem. Służba na terenie Kępna, powiatu kępińskiego była taką służbą szczególną, jeżeli chodzi o policjantów Policji Państwowej, bo poza takimi zadaniami porządkowymi związanymi z zwalczaniem przestępczości, bardzo ważną kwestią była kwestia zabezpieczenia państwa z uwagi na miejsce przygraniczne, działania służb wywiadowczych niemieckich. To również należało do zadań policjantów Policji Państwowej właśnie tutaj w Kępnie.
Bardzo się cieszę, że władze Kępna dbają o zabytki, ale również o zabytki związane z Policją Państwową, która w tym roku obchodzi sto piątą rocznicę powołania Policji Państwowej. Piękny jubileusz. A jesteśmy tuż przed jedenastego listopada, kiedy będziemy świętowali naszą państwowość. To kolejne piękne miejsce na mapie Kępna, tym razem miejsce związane z Policją Państwową, tu gdzie rodziła się państwowość, gdzie pełnili służbę nasi poprzednicy, również w granatowych mundurach. Bardzo dziękuję za tą inicjatywę.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.